Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ziomki, dobrze wiecie, co w tym momencie powiem. Mianowicie mamy kolejny dzień naszych przygotowań do mega epickiej, potężnej, trudnej, solowej wyprawy do świata kresu, czyli do Endu, gdzie Macioch zmężnieje i przestanie być noobem. Jeżeli jeszcze nie słyszeliście o moich planach, to są e, dwa wyjścia. Albo siedzieliście zakopani po prostu w jakiejś e, kopalni, ewentualnie w dziurze, albo po prostu, słuchajcie, e, nie wiem, co jest z wami, ale ewidentnie coś jest z wami nie tak, jeżeli jeszcze nie słyszeliście o mojej potężnej wyprawie. Ale najwyżej to jest wasza strata, ci co wiedzą, to wiedzą, że jest naprawdę potężnie, że plany są ambitne i że po prostu lecimy do Endu samemu, przygotowujemy się samemu, samemu, lecimy tam sami i yy, generalnie Macioch z Nubka stanie się pro playerem w Minecraft. No dobra, z tym pro playerem to trochę przesada, ale chodzi o to, żeby mieć po prostu mega fajną przygodę. Nigdy sam nie byłem w Endzie, więc to jest najwyższa pora. To było małe przypomnienie dla osób, które jeszcze e, jakimś cudem e, uchowały się przed tą e, nowiną, a dla tych, którzy wiedzą, o co chodzi, no to oczywiście, słuchajcie, kontynuujemy nasze przygotowania. Powiem wam szczerze, że grałem dużo, dosyć dużo między odcinkami, a to dlatego, bo musiałem się solidnie przygotować. Jak widzicie, mam czterdziesty drugi poziom. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałem wyższy poziom w Minecraft, ale to jest po prostu konieczne. I to nie jest wszystko ze, z tych przygotowań, o których właśnie wspominałem. Tutaj podchodzimy sobie do skrzyneczki, otwieramy ją, a tutaj pół skrzyni enchantów. Jak widzicie, e, zaraz, znaczy, zaraz wam pokażę. To są dwa mendingi, które już mamy od villagera. Jakiś czas temu ogarnęliśmy je sobie, ale to wszystko to jest, słuchajcie, nówka sztuka nieśmigana. Respiration, Unbreaking trzy, Ciernie dwa, Protection jeden, Protection trzy, Efficiency dwa, Unbreaking jeden, Efficiency jeden, Efficiency jeden, e, jakieś tam e, kupy dalej, Power jeden, Smite jeden. Niektóre e, książki są spoko, inne nie są spoko, ale już wam tłumaczę, co one w ogóle tutaj robią. Słuchajcie, teraz zaglądamy sobie do drugiej skrzyneczki i tutaj, jak widzicie, łuk jest gotowy, mieczyk jest gotowy, kilof jest gotowy. To już wszystko, słuchajcie, mamy. Została nam tylko zbrojka i właśnie nią dzisiaj będziemy się zajmować. Dzisiaj tworzymy taki pancerz, jakiego jeszcze nigdy w życiu nie miałem. Oczywiście ekwipunek naszej wyprawy musi być adekwatny do jej rangi, do jej wagi, do jej trudności, dlatego naprawdę wszystko musi być dopięte na tip-top i musi być najlepsze, jakie kiedykolwiek miałem w Minecraft. Dobra, ziomki, zaraz wam powiem, dlaczego mam taki wysoki level i dlaczego mam tak dużo książek, w ogóle jak ja to zrobiłem, że je mam, ale myślę, że już niektórzy z was mogą się domyślać. W każdym razie najpierw pamiętajcie o tym, żeby oglądać ten odcinek do końca, bo tylko wtedy przekonacie się, jak epicką zbroję udało mi się zrobić, a jak widzicie, ona jest epicka, no musi być epicka. Kask, kalesony, ortalion i kapcie papcie. Także mordy, koniecznie oglądajcie do końca, zostawiajcie suba, bo e, tylko wtedy nie przegapicie żadnego materiału z przygotowań naszej epickiej podróży, a później z samej podróży, bo teraz przygotowania to jeszcze, słuchajcie, to są po prostu przygotowania, to jest taki, wiecie, starterek, ale później będzie naprawdę hardkorowo. Wyobraźcie sobie Maciocha, który jest noobem i sam walczy ze smokiem e, Endu, bo to, to jakby nas czeka, to się stanie faktem. Także koniecznie zostawcie suba, żeby tego nie przegapić, bo później także będziemy lecieć po elytrę. Wpadajcie także na Instagrama, bo kiedy wy to oglądacie, ja jestem z całą ekipą Milionowic, z Abrą, agentem Elvisem i oczywiście Sebą, który nie jest z Milionowic, ale również z nami jest, na pewno go kojarzycie. Jesteśmy na wyprawie razem w prawdziwym życiu. Jeżeli chcecie zobaczyć, co to za wyprawa i co robimy, wpadajcie na mojego Instagrama podanego pode mną, bo tam wszystko wam pokazuję. Dobra, teraz lecimy do enchantingu i powiem wam szczerze, najpierw ulepszymy sobie po prostu zbrojkę, taką jaką ona jest, bo wtedy mamy pewność, że jest po prostu gituwa maciochuwa, więc wbijamy sobie wyżej, dlatego mam czterdziesty drugi poziom, ponieważ, yy, patrzcie, jeżeli sobie wbijemy tutaj, wrzucimy sobie kask, wrzucimy sobie to, to potrzebujemy trzydziestego poziomu, ale on nam zabiera trzy punkty doświadczenia. Jak to, jak to Blast Protection? Przecież to jest syf. Ej, to, to wiecie co? Ja bym wolał jednak zacząć od czegoś innego, na przykład... F, f, nie od Fire Protection, zdecydowanie nie. E, o, od Protection cztery. Patrzcie, mamy klatę na e, oczywiście trzydziesty poziom, zabierze nam trzy punkty expa, expa, czyli będziemy mieli trzydzieści dziewięć. I dzięki temu Protection cztery to jest naprawdę, słuchajcie, bardzo uczciwa opcja. Dzięki temu, że mam czterdziesty drugi poziom, mogę każdy z elementów zbrojki ulepszyć sobie na maksymalny poziom, a, ale proszę nie Fire Protection, ale, ale proszę Unbreaking trzy już lepiej, ale wolałbym coś ciekawszego jednak, jakieś Unbreaking trzy, ej serio, słuchajcie, ja bym chciał prota. Ja potrzebuję prota, a tutaj nie ma nic, to są same syfiaste syfy. A ja specjalnie się tak przygotowałem, żeby każdy z czterech elementów zbrojki ulepszyć na maksymalny poziom i później dodawać do tego książki, które właśnie sobie przygotowałem wcześniej, ale jak widać, będzie problem. Dobra mordy, jak nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Um, Unbreaking. Unbreaking i tak jest bardzo dobrym enchantem, w sensie i tak jest potrzebnym, więc dajmy sobie na kask. BOOM! Protection cztery, Unbreaking trzy, czyli mamy gotowy kask. Kask Maciocha jest gotowy w pełni. Ortalion jest e, gotowy w połowie. Dobra, to, to jednak był doskonały enchant. To był jednak fantastyczny. Protection cztery od razu biorę. Jest cudownie. Jest genialnie. I patrzcie, został mi ostatni element, a ja mam idealnie trzydzieści trzy poziomy. Chociaż nie. Wystarczyłoby, że miałbym trzydziesty. Okej, teraz trzydziesty, czyli nie potrzebowałem czterdziestego drugiego tylko... Dobra, to i tak się użyje. To i tak się wykorzysta tego expa, na pewno, słuchajcie, to nie będzie stracone. Dobra, Unbreaking trzy, proszę. Niech tam będzie jakiś prot. Proszę, trzy, dwa, jeden, go. Boom! Ej, to jest genialne. Ej, to wyszło sto razy lepiej, niż myślałem, że wyjdzie. Patrzcie, dwa elementy zbroi mamy już całkowicie gotowe. Oczywiście przydałby się tutaj na przykład mending, albo to tamto, albo ten tego, ale unbreakingi... A, właśnie, bo tu, tutaj mamy protection cztery, protection cztery, to jest najważniejsze. A patrzcie, teraz sobie schodzimy na dół, schodzimy sobie na dół, schodzimy sobie na dół i wcześniej, zanim zacząłem zbierać te czterdzieści dwa punkty expa, zbierałem sobie te książki. Wiecie, dlaczego to robiłem? To bardzo proste. Czym ma się niższy poziom, tym szybciej się go zbiera, więc mi się opłacało zebrać na przykład, nie wiem, dziesiąty poziom, ulepszyć kilka książeczek na pierwszy poziom i później powtórzyć to. I tak kilka razy zrobiłem Ulepszyłem te wszystkie książki i teraz na przykład patrzcie, mamy tutaj Protection trzy, gdzie tutaj mamy klatę nasz, e, p, m, e, znaczy mamy Unbreaking trzy, nie, to jest Protection trzy, a to jest pro... Ja już nie potrzebuję prota, o nie, o nie, o nie, źle, dobra, dobra, teraz plan jest prosty. E, bierzemy, słuchajcie, mm, Unbreak, o, ciernie dwa, na przykład dajmy sobie ciernie dwa na klatę. Myślę, że to jest bardzo dobra opcja, to nas kosztuje osiem poziomów, ale patrzcie, mamy już ciernie. Teraz wystarczy, słuchajcie, zebrać Unbreakingi z tej książki, jeżeli jakieś mam, a na pewno coś tam mam, ej, ej. Okej, mamy Unbreaking jeden, mamy Feather Falling na buciki, Respiration, nie wiem, Unbreaking trzy, boże, Unbreaking trzy, no pięknie, patrzcie, klata, wskakuje to, kosztuje to cztery i patrzcie, jaką my w tym momencie mamy klatę. Protection cztery, ciernie dwa, Unbreaking trzy, powiem wam szczerze, to już jest gotowe, e, więc jedyne, co nam zostało, to dodać Unbreaking na buty i jesteśmy porobieni. Problem z tym unbreakingiem na buty jest jeden, mianowicie ja go po prostu nie mam. Sami zobaczcie, mam tutaj książkę na Unbreaking jeden, e, a potrzebuję Unbreaking trzy, więc ja jako że mam osiemnasty poziom, to wiecie co, ja sobie dokopcę jeszcze kilka e, książek, spróbujemy połapać jeszcze Unbreakingi z Enchantingu i wtedy to wrzucimy na nasze buciki, jeżeli to się nie uda, a myślę, że co najmniej Unbreaking dwa się uda zrobić, może Unbreaking trzy nie, ale Unbreaking dwa na pewno, no to wtedy zobaczymy, co dalej. No i dobra, jesteśmy na górze, wbijamy się tutaj, wrzucamy książkę, wrzucamy oczywiście lapis i teraz co my tu mamy? Loyalty Power, Loyalty Power, słuchajcie, no nie chcę tego, no nie chcę tego, ale dobra, biorę najniższy poziom, mam nadzieję, że wskoczy, a, Efficiency, dobra, biorę najniższy poziom i po prostu lecimy dalej. Unbreaking! Bang, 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 dobrze, mamy to, mamy to, w takim razie, słuchajcie, lecimy. Unbreaking trzy. Unbreaking trzy za trzydziesty poziom, wiecie co? Nie ma opcji takiej. Dobra, wiecie co, ja sobie wezmę Sweeping Edge, bo na miecz Sweeping Edge jest nawet sensowny, Sharpness dwa, Feather Falling dwa. E, wezmę to Feather Falling dwa, słuchajcie, bo to się też przyda na buty. Mamy dwunasty poziom, czy uda nam się to połączyć? Mam nadzieję, że tak i powiem wam szczerze, no nie jestem w stu procentach usatysfakcjonowany, bo patrzcie, mam teraz Unbreaking dwa, wyrzucę to sobie na buty i jest super, ale to dalej nie jest max. Ja tutaj potrzebuję Unbreaking trzy. Tak jak mamy na Unbreaking trzy na kasku, na kalesonach, na Ortalionie, tak samo chciałbym mieć na kapciach, a to jednak nie jest na maksa, ale zamiast tego damy sobie, słuchajcie, na butki Feather Falling dwa i to y, kosztuje pięć, ale to jest bardzo dobrze. Oczywiście, słuchajcie, Feather Falling to jest enchant, który y, sprawia, że mamy mniejsze obrażenia, kiedy spadamy, więc to w moim przypadku no, jest genialne, tym bardziej jak będziemy walczyć z shulkerami, tam wiadomo, oni cię podnoszą, później spadasz, dostajesz H P, yy, znaczy obrażenia, to jest naprawdę dobry enchant. Jeszcze z ciekawości sprawdziłem, ile kosztowałoby wrzucenie Sweeping Edge jeden na nasz mieczyk, e, ale ej, widzę, że on ma Sweeping Edge trzy, a chyba nie ma Sweeping Edge cztery, także Mój fail, nie, nie wiedziałem, że on ma sweeping edge, no sorry. No i do tego jeszcze oczywiście chciałbym wrzucić mending. Patrzcie, mending na klacie. No i myślę, że mending także by się przydał na spodenkach. O, to nawet mogę zrobić. Dlaczego, słuchajcie, na spodenkach? Bo wiadomo, że klata daje najwięcej e, punktów e, obrony, a później e, spodnie, więc jakby to są dwa najbardziej istotne elementy, dlatego chciałbym, żeby one były najlepiej po prostu zenchantowane. Wiecie co, to w takim razie ja sobie to wcisnę. Myślę, że możemy sobie to wcisnąć. Mamy tutaj mending, ok. Spodnie to mamy gotowe. Ym, potrzebuję w takim razie, słuchajcie, jeszcze tak, tutaj pięć poziomów. Yy, tam nie będę tego ulepszał, no i cały czas, słuchajcie, potrzebuję Unbreakinga dwa, więc no ja niestety, słuchajcie, idę tyrać po kolejne levele, ale biorąc pod uwagę, że mam zerowy poziom, to powinno mi w miarę szybko pójść, bo serio, słuchajcie, na tych pierwszych poziomach to nawet załatwienie dwóch mobków już ci daje, słuchajcie, ze dwa poziomy. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem, w miarę szybko udało mi się ten dziesiąty level dobić, mam kolejne e, książeczki, no i proszę, słuchajcie, Unbreaking trzy na trzydziestym poziomie, nie, ja tego nie będę robił, nie ma szansy, słuchajcie, serio, liczę na to, że się uszarpnę z jakiś silk touche, kurde bele, marce, pele, serio, liczę, że uda się tutaj zdobyć Unbreaking, ale widzę, że słuchajcie, jest lipa. Ej, serio, jest źle, no. No dobra, słuchajcie, i co, i co, ja zostanę z tym? Co, co mam? No słabizna, Sweeping Edge, jakieś kurde te książki Protection, prote- już nawet nie mam, słuchajcie, levela, żeby to enchantować. Powiem wam, jestem niezadowolony. Patrzcie sami, mam prawie całą książkę enchantów i żaden enchant tutaj nie jest e, dla mnie po prostu. Okej, mamy cały czas tutaj e, Unbreaking dwa. Brakuje nam jednego tylko Unbreakinga, a zamiast tego mamy Feather Falling. Można powiedzieć, że jest nieźle, ale miał być max, a go po prostu nie ma. Ale mimo to wydaje mi się, że jest to, słuchajcie, wystarczające, bo patrzcie, mamy yy, no przegenialną klatę. Protection cztery, Unbreaking trzy, ciernie dwa, jest naprawdę genialnie. Tutaj mamy podobnie, a jeszcze mending miałem zrobić tutaj. Oczywiście, słuchajcie, yy, to yy, o tym nie zapominam, tylko zapomniałem po prostu zebrać tego levela, więc yy, co, co, co ja zrobiłem? Oczywiście ta książka powędruje tutaj, więc mending mamy tutaj. Yy, na kasku tego, słuchajcie, nie potrzeba, chyba że, patrzcie, tutaj gdzieś miałem respiration, wydaje mi się. O, respiration, to jest do oddychania pod wodą. Eee, to, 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 zawsze lepiej mieć niż nie mieć, w sensie do oddychania pod wodą, chyba że po prostu mniejsze obrażenia pod wodą się dostaje. Powiem wam szczerze, zawsze lepiej mieć niż nie mieć. Także, ee, czy ja tutaj potrzebowałem piątego poziomu? Ej, żeby tutaj dać mending, to bym szybko zebrał. No piątego, przed chwilą mogłem to zrobić, wiecie co? Brakuje mega mało. Lecę po ten, nie wiem, trzy czwarte poziomu i ogarniamy sobie mending na klacie. No i cyk, bez przedłużania możemy, słuchajcie, to ogarnąć i teraz dopiero możemy to podsumować. Mamy najlepszą, słuchajcie, klatę i najlepsze spodnie, jakie tylko y, mogłem zrobić. Do tego mamy przegenialny kask. No i y, słuchajcie, z tymi kapciami są najlepsze, jakie mogłem teraz zrobić, więc myślę, że to sobie zostawimy. Feather Falling dwa jest zawsze spoko. Y, oczywiście tej zbrojki nie będziemy testować, tak jak mieczyka i tak jak łuku. To wszystko ma być na naszą wyprawę nówka, funkiel, nieśmigane, w ogóle niedotykowe, Zero po prostu, słuchajcie, ma być tam e, śladów użycia. Także ziomki, ja wam pięknie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się to podobało. Jak widzicie, zbrojka jest gotowa i tym samym zrobiliśmy najcięższy etap przygotowania, czyli oczywiście enchanty na wszystkich e, zbrojach i broniach. Teraz zostały nam tylko prostsze rzeczy, takie jak potki, takie jak oczy endu, żeby oczywiście znaleźć portal. Samo znalezienie portalu też, słuchajcie, na pewno nie będzie proste. No i jakieś rzeczy typu, wiecie, ogarnienie jedzonka, ogarnienie strzał i tak dalej, i tak dalej. To już są pomniejsze, słuchajcie, sprawy, ale oczywiście nie zapomniałbym o tym, zbroja max, słuchajcie, z może nie z czystym sumieniem, z takim stuprocentowo czystym sumieniem, ale wiem, że yy, na pewno, słuchajcie, to wystarczy. Ten jeden unbreaking tak naprawdę, on nie robi dużej różnicy yy, pra- w praktyce, tylko w teorii jest taką niedoskonałością. W każdym razie, mordy, dzięki za oglądanie, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, jeżeli nie chcecie przegapić reszty przygotowań Maciocha do mega trudnej, ciężkiej misji i oczywiście później samej wyprawy do Endu. Będzie naprawdę, słuchajcie, kozacko na zakończenie wakacji, będzie naprawdę petarda. Wpadajcie na Instagrama, jeżeli chcecie zobaczyć całą ekipę Milionowic na żywo podczas jednej, słuchajcie, misji. Jeżeli chcecie zobaczyć, co robimy i gdzie jesteśmy, to koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama, tam jest e, e, Agent X, Elviso, Seba, Abra i oczywiście Macioch. Dzięki, do następnego i yo!